Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Dzisiaj lecimy z filmem na SIXPACK, mięśnie brzucha. Pokażę Wam kilka fajnych ćwiczeń, jak dobrze rozbudować brzuch. Wiem, że wakacje już są w pełni i niektórzy nie zdążą zrobić tego six-packa, ale na przyszłość, żebyście wiedzieli, o co chodzi, ponieważ prosiliście mnie o to w komentarzach, więc dzisiaj zrobimy fajny filmik. Pokażę kilka ćwiczeń takich, dla niektórych będą to filmy podstawowe, wiedzą, o co chodzi, dla niektórych będą to nowości, ale po każdym treningu, tak 3 razy w tygodniu proponuję robić sobie taki split i te mięśnie muszą wyjść. Tu, moi drodzy, mamy ławeczkę przystosowaną do mięśni brzucha. Jest tu kilka zastosowań tej ławeczki. No, podstawowa, wiadomo. Robimy. Ja na przykład kładę się cały i unoszę mięśnie brzucha. Nie chcę widzieć takiej opcji, że łapiemy się za kark i ciągniemy kark. Nie ma czegoś takiego. Do pełnego wyprostu, do pionu i z powrotem. I to samo. 20 razy, coś w tym stylu. Jeżeli chcecie, żeby mięśnie brzucha były większe po prostu, bo to jest coś w tym stylu jak biceps. Macie biceps, biceps to jest akurat do mięśni brzucha duża partia. Zabieramy sobie ciężarek, ćwiczymy z obciążeniem. Ćwiczymy z obciążeniem, robimy sobie, załóżmy od 10 do 12 powtórzeń. Tak jak powiedziałem wcześniej, tak jak na biceps robimy 12 powtórzeń, czy robimy 100 powtórzeń. No to tak samo brzuszki niektórzy katują sobie po 100 razy, czyli ćwiczą wytrzymałość, ale żeby mięśnie były widoczne i te brzuśce mięśniowe były grubsze, to ja stosuję do tego jakiś ciężarek. To są po prostu moje opcje, ja tylko podpowiadam. Kolejne zastosowanie tej ławeczki, dosyć fajne. Ja na przykład robię taki split, że nogi delikatnie w ugięciu i prostujemy, robimy taką świecę, opadamy, prostujemy, świeca i opadamy. Też dosyć fajne ćwiczonko. Już demonstruję, jak to wygląda. Daj tu z boku, będzie fajnie widać. Coś w tym stylu. Na pełnym spięciu. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Podciąganie kolan do klatki, wisząc sobie na drążku. To akurat mamy troszeczkę inny chwyt. Możemy łapać szeroko, wąsko, tak. Już demonstruję, o co chodzi. Ja do tego sobie dokładam jeszcze skośne brzucha. Robię sobie jeszcze na lewo i na prawo, żeby był pełen efekt. Czyli w trzech seryjkach, 3 serie jakby była jedna seria.
Więc na lewo, na prawo i środek. I to jest jako raz. Pach, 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 pach. Tak to wygląda. Kolejne. Brzuch możecie atakować na milion sposobów. Tu też przedstawiam kolejną, jak to wygląda. Nogę zarzucamy, coś w tym stylu. Lewym łokciem do prawego kolana na skośne brzucha. I też, moi drodzy, nie ciągniemy tutaj za głowę na chama. To delikatnie można się złapać za uszy. Spach. Pełne spięcie, powrót. Pełne spięcie, powrót. Tak to wygląda. Uwierzcie mi, że robimy 20 na jedną stronę, 20 na drugą. Ja to tylko pokazuję. Potem znowu zmiana nogi do jednej, do drugiej. Tak robimy kolejne ćwiczenie. Też bardzo fajnie wchodzi. Można to robić za koleją, wtedy zajebiście się zmęczycie. Tak wygląda mój trening brzucha. Nic innego nie robię i ten brzuszek, tak jak widzicie na zdjęciu, robi prezencję. Więc brać się do roboty, nic więcej.
W dowód zademonstruj.
Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak chcecie, zasubskrybujcie mój kanał. Wchodźcie także na Instagrama, na fanpage'a. Dużo fajnych, ciekawych ćwiczeń i coś tam z mojego życia, także z treningów. Także pozdrawiam, do usłyszenia. Szuwar i siemanko, powodzonka.